Cześć. Nie spodziewałaś się mnie tutaj, prawda? Więc chciałbym tutaj w tym bardzo krótkim odcinku podzielić się z tobą kilkoma rzeczami. Mianowicie, po pierwsze, podziękować Ci, że nadal tu jesteś, zapytać, co Ty tu w ogóle robisz, dlatego że ten kanał nie był aktualizowany już bardzo dawno, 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 jeśli chodzi o taką bardzo, bardzo konkretną spójność, jeśli chodzi o interwałowość publikowanych tutaj treści. Raz na jakiś czas gdzieś tam pojawi się jakiś filmik, który zbiera non-stop, cały czas praktycznie 100% aprobaty od Ciebie jako od widza, od Was jako od widzów w postaci tych łapek w górę, które są pod nim przez Was zostawiane, za które bardzo dziękuję i które zawsze są dla mnie bardzo, bardzo miłym akcentem. Natomiast chciałbym Cię też, bo to jest ponad 1000 osób, które nadal subskrybuje ten vlog. I chciałbym Ci powiedzieć, że o ile trenerskie życie w obrazkach teraz nie bardzo ma rację bytu, no bo wiadomo, ja nigdzie nie latam, nie mieszkam w hotelach, bardzo mocno skupiam się na swojej rodzinie i na tym, że mamy tego naszego małego bajtla, z którym chciałbym spędzać cały możliwy czas i dzięki temu, dzięki tej pandemii, ja wiem, że to może bardzo źle zabrzmieć, że dzięki tej pandemii wydarzyło się coś dobrego, dla mnie to jest coś dobrego, dlatego że byłem w stanie obserwować Leny pierwsze kroki, kiedy tutaj z mojego studia podczas prowadzenia szkolenia zszedłem sobie na lunch i w tym czasie, kiedy Lena już była na tym po prostu na granicy, ona oderwała się od kanapy i po prostu przeszła te swoje pierwsze trzy kroczki i komcu papa i już się wyciągnęła je do mnie, żebym zdążył ją złapać, zanim się przewrócił. Więc to było fantastyczne, fantastyczne doświadczenie. I bardzo mocno brakuje mi tego kontaktu, który do tej pory mieliśmy, właśnie w postaci tego vloga. To znaczy, kilka dni temu oglądałem taki odcinek u Pata Flynna. Pat Flynn prowadzi taką i blog, i vlog, i podcast, czyli kanał też Smart Passive Income. I on też tam mówił o tym, o czym ja wielokrotnie mówiłem, kiedy ten vlog prowadziłem przez 250 plus dni, że bardzo ważna jest spójność, bardzo ważna jest wytrwałość, bardzo ważna jest konsekwencja w tym, co robimy. I teraz, jako że ja ten vlog, ten kanał zarzuciłem zupełnie ze względu na rodzinę, ze względu na aktywności zawodowe, które nomen omen się zintensyfikowały, mimo tego, że nie mogę być na miejscu, to jednak dużo łatwiej jest przyjąć zlecenie i powiedzieć klientowi, który bardzo mocno prosi: Ludwik, słuchaj, bardzo cię potrzebujemy, powiedzieć: dobrze, zróbmy to szkolenie, mimo tego, że to będzie na przykład trzeci tydzień z rzędu, gdzie ja staram się nigdy nie pracować dłużej niż 2 tygodnie pod rząd. Natomiast chodzi mi o to, że brakuje mi tej twórczości i chciałbym tej twórczości tutaj serwować więcej. O ile nagrywanie na zewnątrz, kiedy cały czas jesteśmy w maseczkach za nią non-stop, to nie ma za dużego sensu, tak jak powiedziałem. O tyle w tym studiu, które sobie tutaj zbudowałem, myślę, że do tego są fajne warunki. Muszę sobie tylko zmienić krzesło, które Trochę skrzypi. Albo będę z tobą stał. Czasem tak naprawdę można byłoby wcale nie nagrywać tego na takim studiu. Nawet wydaje mi się, że gdyby mógł nagrać to, co nagrywam, na przykład na Macu, po prostu na laptopie, bez żadnego dodatkowego światła. Ja tu mam światło, które nawet zostawia kawałki jakichś artefaktów, jak to mówią, ale myślę, że będziemy mogli się częściej komunikować. Teraz dwie sprawy jeszcze w tej częstszej komunikacji, bo to jest zaproszenie do tego, żebyś nadal tu był, nadal tu była, dziękując Ci, że tu jesteś. Ten vlog nadal będzie traktował o skutecznej komunikacji, o poprawianiu swoich umiejętności interpersonalnych z taką małą gwiazdką, że jednak te umiejętności interpersonalne w tej chwili, one wymagają dużo zdecydowanie innej perspektywy, dlatego że do tej pory łatwym było po prostu zacząć nawiązywać kontakt na ulicy, było łatwo odezwać się do kogoś w kolejce i nie mówię nawet o takich relacjach stricte romantycznych, o których też tutaj przecież rozmawialiśmy, ale też relacjach czysto interpersonalnych, relacjach związanych z nawiązywaniem przyjaźni. My tutaj w Wiesbaden nawiązaliśmy bardzo dużo przyjaźni naokoło, z sąsiadami, z przeogromnie sympatycznymi ludźmi, które niejednokrotnie były inicjowane przeze mnie, dlatego że ja mam z tym bardzo dużą łatwość, dlatego później pozwalam sobie na to, aby o tym budowaniu relacji mówić. Więc to jest pierwsza rzecz. Te relacje, to budowanie relacji, to nawiązywanie relacji jest zdecydowanie bardziej trudne w momencie, kiedy nie możemy wyrażać mimiką twarzy, a jedynie oczami nasze emocje. I jednocześnie, kiedy staramy się zachować ten social distancing i tutaj nie wiem na ile w całych Niemczech to się w ten sposób odbywa, ale na pewno w naszej bardzo małej lokalnej społeczności mamy tak ogromnie dużo szacunku do innych, że w momencie, kiedy my na przykład idziemy sobie z, nie wiem, z Leną spaceruję po chodniku i ktoś idzie nam naprzeciw, to ludzie przechodzą na drugą stronę ulicy, dlatego że chcemy trzymać ten Abstand, jak tutaj to nazywamy, czyli właśnie ten dystans społeczny, aby nie wchodzić komuś w drogę i nie wchodzić w ten okrąg 1,5 czy 2 metrów, czy promienia 2 metrów, które mamy wokół siebie. I tutaj te relacje będą w jakiś sposób trudniejsze do opisywania, ale nadal będziemy mogli o tym porozmawiać, jeżeli Cię to oczywiście interesuje. A na samym końcu przejmowanie władzy nad światem, bo mam takie wrażenie, że wszystkie te rzeczy, które się dzieją i tak jak powiedziałem, ja wyciągam dużo więcej satysfakcji i zawodowej, i życiowej dzięki tej pandemii w tych trudnych, w pierwszej wersji przyglądania się im warunkach.
O tym też będziemy rozmawiać. Drugą rzeczą jest natomiast to, że część z tych treści, które tutaj się będą, czy inaczej, część z tych treści, które będę publikował, one będą publikowane poza YouTube'em i poza Lifehacking Podcast, dlatego że wiadomo, że w momencie, kiedy to jest statyczny obrazek, ja nie będę za wiele pokazywał, chociaż specjalnie w moim studiu tutaj całą tą moją prawą część mam zostawioną właśnie po to, żeby prezentować Ci różne rzeczy i żeby prezentować je również moim kursantom w trakcie, kiedy prowadzę szkolenia, i będę również prowadził swoje szkolenia po to, żeby móc oddelegować, jakby może inaczej, aby móc lepiej wykorzystywać mój czas, dlatego że mój czas się nie wyskaluje bardziej niż to, co mamy na zegarku, a jednocześnie przy moim limicie pracowania 100 dni w roku, no nie mogę podskoczyć wyżej z ilością ludzi, z którymi mogę współpracować i którym mogę dać swoją wiedzę. W związku z czym będę prowadził te szkolenie w sposób bardziej asynchroniczny, właśnie nagrywając. I chciałbym udokumentować całą tą swoją ścieżkę. Będę korzystał tutaj z kilku narzędzi, czerpał z wiedzy ludzi, których bardzo szanuję i którym ufam w pełni, jeśli chodzi o ich zawodowe doświadczenie. I to jest fabryka kursów Mirka Burnejko, na którą zapisałem się w ogóle w pierwszej wersji, która w ogóle została, czy przed sprzedaży jeszcze w ogóle, kiedy Mirek ogłaszał, że będzie taki kurs o tworzeniu kursów robił. No ale znowu, u mnie to jest kwestia rodziny, to jest kwestia przeprowadzki, to wszystko się potoczyło tak szybko, że nagle boom i nie wiem, półtora roku temu pewnie zapisałem się na ten kurs i nie zdążyłem tego jeszcze zrealizować. Drugą rzeczą jest w tej chwili trwający u Bartka Popiela kurs Liczy się kampania. Wiem o tym, że to jest fantastyczne źródło, dlatego że tutaj też już zacząłem powolutku konsumować i nawet widząc rozkład tych wszystkich materiałów i widząc to, że za chwilę jeszcze dołączy Maciek Aniserowicz jako jeden z mentorów w tymże kursie, to jest po prostu no, gwarant. Ja z Bartkiem rozmawiam tu i ówdzie od bardzo wielu lat, kiedy Bartek jeszcze uczył szybkiego czytania i wiem o tym, że tak jak powiedział zresztą w ostatnim live'ie Maciek Aniserowicz na jego temat, że Bartek to jest solidna firma, więc jeśli chcesz tworzyć duże rzeczy online, na pewno liczy się kampania w tym momencie u Bartka, to jest coś bardzo dobrego w kontekście inwestycji. I trzecią osobą, z której wiedzy będę czerpał całymi garściami, jest właśnie wspomniany tutaj Maciek Aniserowicz i jego mailketing, czy mailketing, w zależności od tego, jak to będzie promowane, czyli inicjatywa Maćka związana z listami mailingowymi. I tak jak powiedziałem, to są rzeczy, które będą takie bardzo intymne, bardzo szczere, bardzo Bardzo bolesne dla mnie być może, jeżeli gdzieś mi się powinie noga, ale znowu zawsze trzeba wstać, otrzepać się i iść dalej. I tego nie chcę, tym nie chcę, ponieważ będę się tym zajmował bardzo intensywnie przez najbliższe tygodnie i miesiące. Mam w tym roku jeszcze tylko dwa szkolenia, jest połowa listopada, ja mam dwa szkolenia do końca roku. Pierwsze zaczyna się jutro rano, drugie zaczyna się za 2 tygodnie i to jest już koniec moich szkoleń na resztę roku i będę całą resztę tego czasu mojego zawodowego spędzał właśnie na przygotowywaniu moich własnych szkoleń, które później będę mógł wreszcie zacząć dostarczać moim kursantom bez mojego live przebywania z nimi przed kamerą w czasie rzeczywistym. Więc nie chciałbym, żeby ten cały kanał na YouTubie w pełni został zdominowany tą moją ścieżką, w związku z czym chciałbym zaprosić Cię do partycypowania czy towarzyszenia mi, nie partycypowania, ale towarzyszenia bardziej w mojej drodze i do tego będę wykorzystywał różne metody, głównie wideo oczywiście, natomiast to będzie dokumentowane poza YouTube'em. Jeżeli chcesz w tej drodze mi towarzyszyć, zapraszam Cię na stronę, powiedzmy, siadlak.com łamane przez, i teraz wymyślam na szybko, o kurczę, GZ, grupa zamknięta. <laughs> Niech będzie siadlak.com łamane przez GZ. Za moment tą stronę zrobię i tam będzie link do zapisu, żebyśmy mogli się komunikować. To będzie oparte o nasze maile, to nie będzie osobny blog, to nie będzie nic, co trzeba będzie monitorować. Jak się coś pojawi, wyślę Ci maila, zobaczysz, gdzie jestem i wtedy będziemy mogli nawiązać taką bliższą konwersację, bo jednak w zalewie tego wszystkiego, co się dzisiaj dzieje w mediach społecznościowych, przy polaryzacji społeczeństwa, to jest po prostu kosmos i nie chciałbym, żeby w momencie, kiedy starasz się na przykład odsunąć się od tych mediów społecznościowych, żebym ja próbował tam gdzieś się przebić z moimi informacjami, co tam u mnie się dzieje i w jaki sposób przejmuję władzę nad światem właśnie korzystając z dobrodziejstw tych trzech gości, których przed chwilą wymieniłem. A zatem to będzie moja droga. 100% szczerze, w 100% bez żadnego owijania w bawełnę, z pełnią na przykład, nie wiem, zaprezentowania bałaganu, który tutaj mam teraz na biurku, i wszystkich inwestycji, grosz do grosza, i przychodów z tego, jak to wygląda. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Siadlak.com łamane przez GZ, grupa zamknięta. Tutaj postaram się zrobić link w post obróbce tego vloga i będziemy się słyszeć wkrótce, bo naprawdę tęskniłem za tworzeniem treści, które będą tutaj na tym moim kanale generowane. Więc witaj ponownie. Jeżeli te treści, które generowałem do tej pory, naprawdę uważasz za wartościowe, jeśli mogę Cię o to prosić, wyślij link do tego vloga Komuś, kto też może z tego skorzystać. Te treści, tak jak powiedzieliśmy, one nie dezaktualizują się nigdy, więc będziemy tu mieć większą społeczność, z którą będziemy mogli mieć ciekawsze rozmowy i ciekawsze tematy do poruszania. Więc dzięki, do usłyszenia i cześć.